Dzień dobry w kolejny piątek naszego wyzwania sto pięć dni dookoła Heksagonu Szczęścia. Katarzyna Szafarczyk, projektant świadomego życia. I dziś dzień relacyjny. Wykonamy kolejny krok, który pozwoli Ci udoskonalić obszar relacji w Twoim życiu. Zgodzisz się ze mną, że większość tematów, które poruszasz z Twoimi bliskimi, to tematy codzienne. Czyli takie rozmowy relacyjne, ale nie z tematu budowania relacji, tylko ze zdawania relacji z danego dnia. Czyli co się wydarzyło, co Ci sprawiło radość, co przyprawiło o dozę smutku, co trzeba zorganizować, co kupić, co może uzupełnić w szafkach kuchennych. I zapominamy o takich pytaniach, które spowodują, że dowiemy się czegoś więcej o naszych bliskich. Dowiemy się, co czują, na czym im zależy, co jest ważne. I bardzo często wszelkie konflikty relacyjne wynikają z, ze zderzenia oczekiwań z rzeczywistością. Patrzymy na bliską osobę przez pryzmat swojej osobowości. Oczekujemy, że zachowa się bądź też powie coś podobnie jak my w danej sytuacji. A być może, że Twoja bliska osoba ma zupełnie inną osobowość niż Ty i potrzebuje innego komunikatu, inaczej będzie postrzegała pewne kwestie w Waszym wspólnym życiu. I wystarczy zapytać, żeby dostrzec różnicę i poszukać sposobu na właściwy komunikat, na właściwą komunikację. I dziś ten kolejny krok w obszarze Twoich relacji to świadomość innych pytań. Zacznij zadawać pytania swoim bliskim, by dowiedzieć się, o czym marzą, co jest dla nich ważne, jak Twoja bliska osoba lubi być doceniana, co tak naprawdę sprawia, że najlepiej czuje się, że jest kochana. Czy chce codziennie to od Ciebie usłyszeć, czy preferuje wyrażanie to gestami? Bo dla każdego z nas wyrażanie miłości może przebiegać zupełnie inaczej. I wystarczy zapytać. Więc zapytaj dzisiaj i zacznij od dziś zadawać takie pytania bliskim osobom, by dowiedzieć się czegoś więcej niż codzienność w Waszym życiu. Wspaniałego i relacyjnego piątku Ci życzę i do usłyszenia już jutro.